Słuchajcie, no ja, wiadomo, no panowie znacie mnie, znacie, jaka była historia i w Pandorze też, to cała Polska gdzieś tam działała w tym temacie, więc jeżeli tutaj widziałem parę komentarzy, żeby też opowiedzieć historię, to opowiem. Wiadomo, jak miałem 18 lat, to odjebałem głupotę, napisałem wstydliwą wiadomość. Do dzisiaj się tego wstydzę, bo no byłem głupi 12 lat temu, w każdym razie było to, w tym momencie to 13. No i cała historia jakby pociągnęła się tak, że nie wiedziałem, że będę w tym miejscu, w którym jestem i że to spowoduje jakby totalne zniszczenia gdzieś tam w moim życiu.
Ale jest, przyznał się, popełnił błąd, wie, co zrobił.
No błąd popełniłem oczywiście, tylko tak, wiesz, niektórzy ludzie, słuchajcie, najgorsze było to w tej Pandorze, że niektórzy myśleli, że ja to robiłem, jak miałem 30 lat, a ja miałem 18 lat, wiesz, o co chodzi?
Słuchajcie, nikt nie jest święty. Właśnie. No. Właśnie.
Miałem 18, 19 lat, mały szczyl, debil po prostu. I w momencie, gdy już zyskałeś przez całe swoje życie naprawdę mnóstwo, wiesz, o co chodzi, no naprawdę kupę pieniędzy zarobiłem, stworzyłem federację i tak dalej, to jednym pierdolnięciem, taka głupia wiadomość po prostu szczyla mogła mi to zabrać, bo zacząłem robić obrzydliwe gdzieś tam jakieś ruchy, tutaj do Sylwka coś tam powiedziałem, wiesz, o co chodzi, chciałem się obronić, ratować swoją dupę.
Wszystko.
Dzisiaj przepracowałem to, ja wiem o tym, że robiłem wtedy dużo błędów, ale to też można było lepiej przedstawić, nie? W sensie nie pokazywać, słuchaj, nie, można nie było, można nie...
Ale dzisiaj wiesz, jak powiedzieć to ludziom. Nie róbcie.
Tak, dzisiaj wiem, oczywiście, wiesz, ja też nie jestem z takich, co muszą tutaj filmy albo 10 podcastów robić, bo ja nawet niespecjalnie gdzieś na ten temat jakoś się szerzej wypowiadałem, ale bardziej się wstydzę tego, co robiłem w trakcie, jak się chciałem bronić, niż za to, co tam zrobiłem, jak byłem szczylem.
No oczywiście, oczywiście.
No i dzisiaj na przykład prokuratura mnie przeprosiła, bo ostatnio Kanał Zero wysłał do niej.
To jest w ogóle nie,
Widziałeś to?
To
to się
Widziałeś?
jest komedia w ogóle, nie?
w pale nie mieści, naprawdę, nie?
Słuchajcie, Kanał Zero wysłał, bo ja w ogóle nie mam, tak, ja w ogóle nie mam żadnych zarzutów.
Prokuratura się pomyliła w ogóle.
To przecież dla wielu ludzi gdzieś tam i dla samego prokuratora jest taką rzeczą, że no kurwa, no był młody, no przecież nie zrobił jakiejś turbo głupoty, nie ten, tylko napisał sobie, wiesz, o co chodzi.
Tak, tak.
I przede wszystkim to było 13 lat temu, wiesz, o co chodzi. Niektórzy myśleli, że ja mam jakieś zarzuty czy coś, nie? Ja nie mam żadnych zarzutów, jestem czysty w prokuraturze i Kanał Zero napisał do prokuratury we wrześniu, która bada daną sprawę.
Mhm.
Zapytali się ich właśnie o moje postępowanie. Napisali, że tam coś tam o podejrzeniu, nie? A potem przeprosili,
Bo uznali, tak.
bo PR dał znaka, że to nie chodzi o mnie.
Tak.
A i gdyby nie to, że ten dziennikarz z Kanału Zero, gdyby nie to, że go poprosiłem, daj mi chwilę czasu, bo jeżeli chcę rzucić film w niedzielę, a w piątek wysłałeś zapytanie, to ja nie mam czasu przez ten weekend, żeby oni mi odpowiedzieli. I ja w poniedziałek dostałem informację, że to był błąd, bardzo pana przepraszamy. Nagłówki potem obeszły internet, że prokuratura przeprasza Boxdela i tak dalej. Ludzie muszą zdać sobie sprawę, że W Stanach było coś takiego jak Me Too, jakieś pizzagate'y i tak dalej.
Tak.
My w Polsce mamy paru chłopów, kurwa, co rozkminianie youtuberów jak mafię pruszkowską, to mnie rozpierdala najbardziej. Robienie z tego, kurwa, naprawdę jakiegoś strasznego czegoś, bo sobie małolat napisał głupotę, małolat se tam coś wysłał, kurwa, i tak dalej.
Bóg wie czego, tak, tak.
No dobra, no nie było to fajne.
Internetowa gangsterka, wiesz o co chodzi.
Tak, ale to...
Słuchajcie, ja bardzo przepraszam, ale jest tutaj gość, który
Tak.